Naszym zadaniem jest osiągnąć pewne efekty. I te efekty możemy osiągnąć tylko wspólnie, wtedy, kiedy wszyscy będą rozumieli, na czym polegają nasze zadania. Włożyliśmy w to dużo pracy, dużo serca. Wydaje mi się, że propozycja powinna spotkać się ze zrozumieniem, bo jest uczciwa. W sposób równomierny chcielibyśmy tym razem przekazać samorządom środki na realizację ich projektów. W poprzedniej perspektywie było duże zróżnicowanie. Postawiono przede wszystkim na duże ośrodki, na tak zwane centra wzrostu wokół stolic województwa i tworzących wokół nich obszary funkcjonalne miejscowości. Teraz uważamy, że powinniśmy wesprzeć także te samorządy, które do tej pory z różnych powodów nie były w stanie korzystać ze środków unijnych, bo są za biedne, bo nie mają kapitału ludzkiego, doświadczenia, nie mieli możliwości, by sięgnąć po spore środki, które wymagają udziału własnego, profesjonalnego przygotowania dokumentacji. Chcemy ich wesprzeć, ale też samorządy mogą wspierać się nawzajem, dlatego chcieliśmy, by wszystkie zostały zorganizowane w postaci porozumień. Prawie ten efekt już osiągnęliśmy. Niemal 100% terenu województwa objętych jest różnego rodzaju formami porozumień i samorządy, współpracując ze sobą, będą mogły pewne projekty realizować efektywniej, z większą korzyścią dla gmin tworzących te porozumienia, wspierać się nawzajem, łączyć potencjały, a to wszystko także pozwoli im sięgać po środki centralne, zwłaszcza jeśli chodzi o duże ZIT-y, te wokół stolic województwa, wokół tych średnich miast.
Widzimy, że województwo lubuskie wyludnia się również w tych najmniejszych miejscowościach, dlatego dzięki środkom Unii Europejskiej chcemy ten trend odwrócić po to, aby zatrzymać młodych, zwłaszcza mieszkańców województwa lubuskiego, do pozostania w swoich domach, żeby nie musieli opuszczać granic województwa, a tym samym blisko granicy jesteśmy z Niemcami. Dlatego bardzo nam zależy na tym, abyśmy tutaj doszli do porozumienia w kwestii wysokości wsparcia dla tak zwanych ZIT-ów oraz mniejszych miejscowości, zwłaszcza że ZIT-y będą mogły, te miejscowości będące ZIT-ami będą mogły startować w konkursach ogólnych, ogólnodostępnych dla każdego.
Dla samorządów, szczególnie w tych trudnych czasach, czasach kryzysu, bardzo ważne jest, żeby odpowiednio wcześniej móc zaplanować przedsięwzięcia, tak żeby można było kierować już środki na konkretne dokumentacje pod inwestycje, które mamy zaplanowane we wspólnie opracowanej strategii. To jest bardzo ważne, żeby samorządy skupione w ramach miejskich obszarów funkcjonalnych miały też równy dostęp na jednakowych zasadach do konkursów otwartych. Jest to bardzo ważne i to faktycznie zostało potwierdzone, bardzo nas to cieszy. Również to, że będziemy członkiem komitetu monitorującego, który to właśnie określa regulaminy konkursów, kryteria oceny projektów, czy też harmonogramy.
Spotykamy się pośrodku i mamy nadzieję, że tu w Strzelcach Krajeńskich będzie to serce koncyliacji, gdzie dojdziemy do porozumienia. Z tego względu, że już nie mamy czasu dłużej czekać. Wiemy dobrze, że jako samorząd zajmujemy się również innymi rzeczami, które są dosyć istotne, jak zarządzanie kryzysowe i nie tylko. Stąd mamy nadzieję, że tutaj zamkniemy już tą dyskusję nad przyszłą siedmiolatką. Oczywiście pieniądze są istotne, bo to jest rozwój samorządów i mamy nadzieję, że tutaj już będą pewne ustalenia, które będą nas satysfakcjonować nie w pełni, nie w 100%, ale myślę, że w kilkudziesięciu procentach tak, żebyśmy się mogli wspólnie rozwijać.
Po raz pierwszy miałam możliwość uczestniczenia w tego typu rozmowach i negocjacjach. I widzę światełko w tunelu, że zaczynamy się coraz bardziej rozumieć, w jakim celu się spotykamy i ja działam i reprezentuję małe gminy, gminę miejsko-wiejską, gdzie nigdy nie zrównam się z liderem, ale ostatnio przystąpiliśmy do ZIT-u półtora roku temu, po to, żeby było mieszkańcom lepiej, tak? Czyli liderem jest Zielona Góra. Mamy szczęśliwe położenie, bo jesteśmy położeni między Zieloną Górą i Nową Solą. I okazuje się, że możemy bardzo dużo stracić jako mała gmina, więc nie o to chodzi. Każdy chce jak najlepiej dla swoich mieszkańców.